Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Xaorus, a to jest krótki wgląd w nowy wytwór z serii przeglądarkowych strategii, czyli Anno Online. Zobaczymy, czy na tle setek tego typu produkcji owy tytuł ma szansę na wybicie się. Serdecznie zapraszam. Anno jest strategią czasu rzeczywistego wydaną przez studio Blue Byte, znany z takich tytułów jak na przykład seria The Settlers. Gra ma na celu rozbudowę wioski na świeżo zasiedlonej wyspie, a później wyspach, gdyż gra daje nam możliwość posiadania większej ilości włości, aniżeli jeden skrawek wielkiego świata. Rozpoczynając grę przechodzimy przez tutorial mający na celu wprowadzenie nas w zasady nowej gry. Dostajemy wyspę, budynek portowy oraz kilka informacji, jak rozbudowywać miasto, aby zawsze wychodziło na prostą. Dostajemy również tonę banalnych questów sprowadzających się do wykonania na przykład określonego rodzaju budynku lub dostarczenia różnego rodzaju towarów. Wcielając się w rolę budowniczego stawiamy nasze pierwsze budynki takie jak dom pionera, chatka drwala, zapewniająca stały dopływ drewna i targowisko, aby nasi podwładni mieli stały dostęp do różnego rodzaju rzeczy. Budowle jednak nie są stałym elementem, możemy, a nawet powinniśmy je rozbudowywać, aby zasilić szeregi mieszkańców w coraz to lepsze osobistości. Idąc tym tropem, dom pionera staje się budynkiem mieszczan, dzięki któremu w naszym mieście stopniowo przybywa zacnych, ale wciąż nie najlepszych mieszkańców, jako że do wprowadzenia mamy jeszcze kupców i elitarnych bogaczy. Nasi mieszkańcy będą oczywiście odprowadzać podatki, które rosną wraz z ich elitarnością. Podatki z kolei przeznaczymy wraz z surowcami takimi jak na przykład kamień czy też drewno do budowy kolejnych serii budynków na nowo odkrytych obszarach. Budynki w większości są od siebie zależne i mają obszary, w których działają. Jeśli więc mamy ochotę wybudować kolejne osiedle, warto pamiętać o tym, że mieszkańcy potrzebują targowiska, kaplicy, miejsca, gdzie się najedzą czy też popracują. Im wyższy poziom budynków mieszkalnych, tym również większe potrzeby na nowe rozrywki, których na przykład pionerzy nie potrzebowali, a mieszczanie już owszem. Obszary odkrywamy stopniowo co kilka poziomów doświadczenia. Jest oczywiście możliwość eksploracji za rubiny, ale to zupełnie inna historia, wiążąca się z opróżnieniem realnego portfela z realnej gotówki. Gotówkę oczywiście możemy wydać nie tylko na szybkie odkrycia, ale również na cały zestaw innych rzeczy takich jak surowce, budynki, ozdoby naszego królestwa, a nawet szybkie statki transportowe. Nasze królestwo stopniowo rozrastając się na obszarach uzupełniane o coraz to nowe atrakcje i miejsce wykonywania przedmiotów, wymaga modernizacji autostrad. Nasze panowanie zaczynamy od ziemnych alejek, po czym możemy je ulepszyć na kamienne, dając mieszkańcom szybszy transport surowców oraz oczywiście estetykę miasta.
Mówiąc o estetyce, warto tutaj wspomnieć o wygodnym interfejsie, który jasno obrazuje co i jak oraz mówi o potrzebach mieszkańców, ładnej grafice oraz w miarę znośnej oprawie audio. Cały ten szereg cech tworzy z Anno grę ciekawą, ale jednocześnie posiadającą braki, które moim zdaniem powinny być wkrótce uzupełnione. Ode mnie 6 na 10, gdyż brak mi tutaj cech z serii The Settlers Online, tak jak na przykład odnawianie surowców, czy też inne tego typu aspekty. To tyle z mojej strony, ja dziękuję za uwagę, no i oczywiście trzymajcie się ciepło, cześć!